Cześć, cześć i siemacie. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj będziemy jechać do Świniar, więc zapraszam was do oglądania.
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama, a mi cama. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama, a mi cama. Dime si vienes a mi cama.
Jesteśmy już w Świniarach, właściwie to Świniary to tutaj to nie jest miejscowość, tylko bardziej osiedle, ale no przyszedłem tutaj trochę poobczajać.
A właściwie to po co tutaj przyjechałem? A przyjechałem tutaj, bo mam za zadanie nagrać 5 pociągów
na dworcu. Dobra, więc jestem już tutaj na dworcu, na peronie w sumie w Świniarach i moim zadaniem jest nagranie 5 pociągów i już jeden nagrałem. W ogóle to strasznie ładnie jest tu. Dosłownie to jest ten dworzec postawiony wokół niczego. Tam jest sama natura. Właśnie jest piękne w tych Świniarach, że tutaj jest po prostu bardzo ładnie. Więc będziemy tutaj siedzieć i Nagrywać pociągi. Bardzo ciekawe zajęcie, bo lubię to robić. Widzę, że się szykuje kolejny pociąg. Regio. Jestem serio pod wielkim wrażeniem, że tutaj wydają komunikaty na tym peronie. No, jestem w pozytywnym szoku.
Czekamy, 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 czekamy.
O ten chodziło.
Przez stację przejdzie pociąg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Jedzie, jedzie tam. Jedzie, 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 jedzie. Ładny Intercity. Ale wiatr zrobił. Mamy trzy pociągi już. Bo tamtego złoma to nie zaliczę.
Czekamy, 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 czekamy.
Sobie spójrzcie. Tam są fajne alpaki. <laughs> Ale fajne. Szykuje się, zaraz kolejny pociąg będzie jechać.
Jeżeli to będzie pociąg, to to będzie już czwarty pociąg. A ja będę strasznie szczęśliwy. Dobra, będzie jechać, będzie jechać. Pociąg już zatrąbił. Jest. Jest czwarty pociąg. A został nam tylko jeden pociąg i będziemy mieć ukończone zadanie. Widzę pociąg, ale nie wiem, czy to jest pociąg. Mam nadzieję, że to jest pociąg.
Więc był to bardzo pracowity dzień. No i co? Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Przepraszam, że taki, no nie taki jak wszystkie, nie taki ciekawy, ale po prostu chciałem coś takiego wrzucić, bo mi się nudziło. No i co? Trzymajcie się, cześć.
A więc jestem już na przy... Co tu? Osa, kurde. Osa, spieprzaj, kurde. Nie.